Jak się sprawuje Engwe P dwadzieścia? Co mogę o nim powiedzieć po półrocznym użytkowaniu? Na jesieni, trochę w zimie, kiedy było cieplej, teraz na wiosnę. W miarę dobrze. Na teren się tak średnio nadaje, bo jest bardzo sztywny. Bardzo sztywno się nim jeździ po takich wertepach, po kamulcach, po drogach polnych, takich ubitych. Po piachu daje radę przy swoim silniku i przy napędzie typu hub, czyli silnik z tyłu. Tutaj zmieniłem w nim pasek na łańcuch, żeby prędkość była większa. Tu kolarze ładują drogą, szosą. Szybciutko. Chyba nie dałbym rady im, bo oni około czterdzieści. I co na manetce? Wyciągamy trzydzieści dwa. Na w pełni naładowanej baterii, na pedałach ze wspomaganiem trzydzieści sześć, trzydzieści siedem. Dalej też musimy oczywiście po drogach niepublicznych. Po drogach publicznych blokujemy sobie oczywiście i możemy sobie jechać dwadzieścia pięć na godzinę z mocą dwieście pięćdziesiąt watów. Manetka wtedy też nie działa. Jakie wady? No takie, że musiałem zmienić tarczę z przodu, bo tutaj jest taka tarcza tego typu. Taka to jest oryginalna, to jest z tyłu tarcza. Z przodu kupiłem trochę większą, dlatego że po kilku mocniejszych hamowaniach wygięła mi się tarcza i zaczęła mi trzeć o klocki. Kupiłem grubszą dwa i pół milimetra tarczę, tak jak tu widać, bardziej pełną, waży dwa razy więcej niż ta z tyłu. Ta z tyłu waży około stu dwudziestu pięciu gram, ta waży dwieście pięćdziesiąt gram. Nie powinna się już wyginać przy mocnym hamowaniu. Druga sprawa z wad. Tu niestety trzeszczy w czasie jazdy. Po pewnym y, okresie jazdy, tak po dwu, nie wiem, dwustu, trzystu kilometrach zaczął mi tutaj trochę trzeszczeć. Przykręciłem to lepiej, ale mimo wszystko trzeszczy. Trochę odpryskuje lakier, co widać. Tu odprysł mi lakier. Tu odprysk jest niezbyt dobrej jakości ten lakier, tak mi się wydaje. Czyli trochę trzeszczy oczywiście.
I co tam jeszcze ciekawego w tym rowerze? Tak ogólnie to w porządku. Podokręcałem wszystkie śruby. Z przodu mam koronkę sześćdziesiąt zębów, z tyłu dwanaście, co mi daje przełożenie pięć do jednego i mogę jechać szybko, powoli pedałując.